Siemaneczko YouTube, dzień dobry, dzisiaj w nowym odcinku em, z typu serii poradników. Em, dzisiaj chciałbym wam trochę opowiedzieć o naszych drzwiach, bo dużo ludzi też naprawdę już miałem takie przypadki, nie wiedzą, co robić z drzwiami, jak otwierać i tak dalej. Em, no, przybliżę chwilę. E, są dwa typy em, drzwi, jedna z drewna, a drugi typ drzwi jest z żelaznych drzwi. Postawię te drzwi. Tutaj. No i tutaj. Jak każdy wie, można drewniane drzwi otworzyć normalnie, jak przyciskamy guzik e, na prawej stronie myszki. Albo też lewej. E, to się tutaj nie da przy żelaznych. Dlatego mamy tutaj taką malutką pomoc. Jak wyjdziemy teraz na tą płytę, otwierają się drzwi. To samo się też stanie, jak zrobię płytę em, przy naszych drewnianych drzwiach. Oto to tak by wyglądało. Dobrze. Mamy też jeszcze inny e, typ otwierania drzwi żelaznych. O ja przepraszam. Wyobraźmy sobie, że mamy też znowu taki guzik i możemy otworzyć tym guzikiem e, drzwi żelazne, wciskając tutaj. Jeszcze jest typ em, z czerwonym kamieniem. Poczekajcie. Muszę to jeszcze tutaj em, zrobić. O. Potrzebujemy do tego cobblestone. E, inaczej, przepraszam. O. No i jak teraz bym tu uderzył, to by się otwierało. Zobaczcie. Zamknięte, otwarte. Zamknięte, otwarte. Za to teraz ten nie działa. Dobrze, chciałbym tylko, no chciałem wam tylko pokazać, co można zrobić z naszymi drzwiami. Proszę, żebyście subskrybowali i napisz, napiszcie krytykę taką, żebym mógł wiedzieć, co mam zrobić na następny raz lepiej. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.